Rozmawiając o krwawniku, pewnie wyobrażasz go sobie tak. A tutaj mam coś znacznie ciekawszego. To krwawnik kichawiec. Spójrz, jaki niezwykły efekt tworzy on na rabacie. Zostań do końca, by dowiedzieć się o nim więcej. Te delikatne białe kuleczki to nie stokrotki. To krwawnik kichawiec. Tworzy kępy obsypane mnóstwem białych kwiatów, które wyglądają jak małe pomponiki. Najlepiej rośnie w pełnym słońcu, przepuszczalnej glebie. To roślina odporna i mało wymagająca. Świetnie pasuje do naturalistycznych ogrodów, rabat bylinowych i ogrodów wiejskich. Jest miododajny, przyciąga pszczoły i motyle, a kiedyś używano go w ziołolecznictwie. Krwawnik kichawiec to niepozorna, ale wyjątkowa bylina. Biała, lekka i pełna uroku, a do tego wszystkiego rzadko spotykana w naszych ogrodach. Wiem, że ten film Ci się podobał, ale statystyki nie kłamią. Aż 9 na 10 osób nie subskrybuje tego kanału, a to właśnie obserwacje pomagają mi robić więcej dobrych filmów. Dlatego zostaw coś po sobie i zaobserwuj. Dziękuję, że jesteś ze mną.